Nazywali go po prostu Eddie. Nie pan Jameson, nie proszę pana. Po prostu Eddie, imię, jakie ludzie nadają, gdy już zdecydowali, że się nie liczysz. Eddie Jameson, lat 74, pracował przy zachodniej bramie Akademii Wojskowej Worthington. Każdego ranka, punktualnie o 5:45, przybywał w wyblakłej kurtce ochroniarza z naszywką z imieniem, parującym termosem w ręku i spokojnym skinieniem głowy dla każdego przechodzącego kadeta. Większość nie odwzajemniała gestu. Zawsze chodził do pracy pieszo. Dla młodych oficerów i kadetów był niewidzialny, stary człowiek ze skrzypiącymi kolanami, podkładką do pisania i przestarzałymi poglądami. Niektórzy szeptali za jego plecami żarty, inni nawet nie szeptali. Porucznik Carter, jedna z wschodzących gwiazd Akademii, zażartował kiedyś: założę się, że myśli, iż kod Morsa wciąż wygrywa wojny. Eddie nic nie powiedział. To, czego nie wiedzieli, o co nikt nie zadał sobie trudu zapytać, to, że kiedyś prowadził setki ludzi przez obcą ziemię pod bezksiężycowym niebem, że trzymał medale w pudełku po butach pod łóżkiem, że jego milczenie nie było słabością, było doświadczeniem, które wolało się nie marnować. Na lunch siadał sam. Codziennie ten sam posiłek. Czarna kawa, kanapka, jedno jabłko. Jego notatnik zawsze w pobliżu, pełen obserwacji, o których nikt nie wiedział, że je robi. Niewiele mówił, ale wszystko widział. Kadetka Aria Bennett była jedną z niewielu, którzy go zauważyli. Zasalutowała mu pierwszego dnia. On odwzajemnił salut bez wahania. Mój ojciec mówił, żeby nigdy nie oceniać człowieka po tytule, powiedziała mu. Mądry ojciec, odparł Eddie. Obserwowała, jak się poruszał, miarowo, precyzyjnie, nigdy w pośpiechu. Zauważyła, jak skanował linię drzew, gdy inni wpatrywali się w telefony, jak sprawdzał zasuwę bramy 3 razy przed zakończeniem pracy. Inni go lekceważyli, ale ona widziała coś innego. Nie człowieka tkwiącego w przeszłości, ale człowieka czekającego, a czekanie, jak miała się wkrótce przekonać, nie było bezczynnością, było przygotowaniem. W drugim tygodniu września żarty przestały być subtelne. Czy Eddie w ogóle wie, jak wygląda dron? Przysięgam, słyszałem, jak pytał, czy GPS wciąż potrzebuje baterii. Ostrożnie, nie oddychaj za mocno przy staruszku, bo go zdmuchnie. Kadeci się śmiali, a przechodzący oficerowie chichotali w pokojach socjalnych. Nikt nigdy nie powiedział tego Eddiemu prosto w twarz, Ale nie musieli. Ich ton mówił wystarczająco dużo. Dla nich Eddie Jameson był nieszkodliwy, przestarzały, dekoracyjny. Pracował przy zachodniej bramie, kiwał głową, pił kawę. To wszystko. Ale tak naprawdę to nie ich słowa raniły najgłębiej. To był ton, swobodne lekceważenie, sposób, w jaki wszyscy zakładali, że jego czas minął i przegapił swoją szansę. Był tolerowanym tłem, rekwizytem w mundurze. Porucznik Carter, zawsze najgłośniejszy głos w pomieszczeniu, zdawał się robić z tego osobisty sport. Młody, odznaczony i głośny, Carter był wszystkim, czym Eddie nie był. Maszerował szybko, mówił ostro i cytował doktrynę wojskową jak Pismo Święte. Pewnego popołudnia w salonie oficerskim Carter nachylił się nad swoją tacą z lunchem i wskazał na okno, gdzie widać było Eddiego sprawdzającego zewnętrzne ogrodzenie. Wiecie? Powiedział z uśmieszkiem. Trochę pogrzebałem. Okazuje się, że nasz strażnik przy bramie był kiedyś nikim, nawet nie w wojsku. Cywilny kontraktor, mówią. Kilku kadetów roześmiało się, ulżeni, że to nie oni są celem. Jesteś pewien? Zapytał inny. Pewny, powiedział Carter z przekonaniem. Dlatego trzyma ten notatnik, żeby nie zapomnieć swojego imienia. Więcej śmiechu z kąta. Kadetka Aria Bennett nic nie powiedziała, ale obserwowała. Następnego dnia Eddie naprawiał starą klawiaturę bezpieczeństwa przed wschodnimi koszarami. Klawiatura szwankowała od tygodni, ale nikt inny się nią nie przejmował. Eddie, cicho i bez proszenia, przyniósł swoje narzędzia i zabrał się do pracy. Gdy klęczał, podeszła para butów, wypolerowanych do perfekcji. Porucznik Carter. Potrzebujesz pomocy, staruszku? Zapytał, krzyżując ramiona z udawaną troską ociekającą z każdej sylaby. Eddie podniósł wzrok, po czym wrócił do poprawiania luźnego przewodu. Nie, powiedział po prostu. Nie, proszę pana, poprawił Carter, na wpół się śmiejąc. Nadal używamy tu stopni wojskowych. Eddie wstał powoli, bez obrony, po prostu spokojny. Nie zdawałem sobie sprawy, że służba przy bramie wymaga salutowania, powiedział. Carter lekko się nachylił. Wszystko wymaga szacunku, zwłaszcza od pomocy. Przez długą chwilę obaj mężczyźni stali. Jeden nadęty, pełen młodzieńczej pewności siebie, drugi nieruchomy jak kamień. Eddie w końcu przemówił. Szacunku nie dają paski, objawia się on w milczeniu. Carter parsknął. Ta, jasne, ale milczenie nie powstrzymuje intruzów. Potem odszedł. Tej nocy Aria przeszła obok budki strażniczej i znalazła Eddiego samego, popijającego kawę i notującego coś przy słabym świetle. Zawahała się w drzwiach. Słyszałam, co powiedział Carter. Zaczęła cicho. On cię nie zna.
Eddie nie podniósł wzroku. Nie musi. Ale powinien, powiedziała. Wtedy Eddie odwrócił się do niej. Jego oczy były spokojne, ale poważne. Nie jestem tu, by być znanym. Jestem tu, by widzieć to, co inni przeoczają. Skinęła głową, niepewna, co powiedzieć dalej. Zanim zdążyła się odwrócić, by odejść, dodał: zawsze się śmieją, dopóki nie mogą sobie na to pozwolić. Następnego dnia, podczas ćwiczeń pozorowanego naruszenia, system alarmowy nie włączył się na czas. Opóźnienie ledwo zauważalne, ale wystarczające, by kosztowało ich sekundy. Porucznik Carter obwinił zakłócenia techniczne. Kadeci narzekali na wadliwe oprogramowanie. Ale Eddie, on już tego ranka był przy głównym panelu, badając znaczniki czasu. Nie ogłosił niczego, nie oskarżał. Zamiast tego ręcznie dostosował zegar systemowy i odnotował błąd kalibracji, coś, czego zautomatyzowany system nie poprawił od tygodni. Do południa alarmy bezpieczeństwa działały w idealnej synchronizacji. Carter przypisał sobie zasługi przed dowództwem. Eddie nic nie powiedział, ale Aria widziała. Zawsze widziała. Pod koniec tygodnia coś zaczęło się zmieniać, nie u Cartera czy oficerów, ale wśród kadetów. Niektórzy zaczęli witać Eddiego po imieniu, niektórzy zadawali ciche pytania o strefy obwodowe lub wzorce pogodowe. Jeden nawet zatrzymał się przy budce i niezręcznie zapytał, czy Eddie kiedykolwiek służył. Eddie tylko się uśmiechnął. Wystarczająco długo, by wiedzieć lepiej. A jednak żarty trwały. Carter nadal brylował ze swoją poklepywaną po plecach brawurą i kpiącym humorem. Mówił o walce jak o grze wideo, wykrzykiwał rozkazy, jakby głośność dowodziła wartości. Ale Aria zaczęła słuchać kogoś innego, obserwować kogoś innego, ponieważ podczas gdy inni śmiali się z człowieka, który poświęcał czas na sprawdzanie zamków, ona zdała sobie sprawę z czegoś ważnego. Ci, którzy chodzą powoli, często widzą dalej. Zdarzyło się to w czwartek, tuż przed zmierzchem, gdy Akademia przygotowywała się do wieczornych ćwiczeń. System obwodowy zawiódł tylko na chwilę. Mignięcie na południowo-wschodniej kamerze. Większość by tego nie zauważyła. Eddie zauważył. Przewinął nagranie, mrużąc oczy. Cień poruszył się tam, gdzie nie powinien. Żadnego dźwięku, żadnego alarmu, tylko ciche zakłócenie w pobliżu linii drzew. Zgłosił to. Możliwe naruszenie, kwadrant południowo-wschodni. Zalecam inspekcję. Głos porucznika Cartera trzasnął w odpowiedzi lekceważąco. Brak potwierdzenia. Prawdopodobnie tylko szop. Nie gonimy za duchami, Eddie.
Ale Eddie się nie roześmiał. Zamiast tego zgłosił się na obchód konserwacyjny i obszedł perymetr z latarką. Powietrze było wilgotne, ciężkie, nieruchome. Znalazł to, czego szukał, w pobliżu przepustu odwadniającego. Ślady stóp. Nie buty kadetów, cywilne, głębokie i świeże, zbyt świeże, by je zignorować. Następnego dnia złożył cichy raport. Nieoficjalnymi kanałami wiedział lepiej. Tylko złożona notatka na biurku Langston. Linia ogrodzenia naruszona, systemy wewnętrzne ślepe. Nie było odpowiedzi, ale tej nocy naruszenie powróciło. Dwie postacie przemknęły przez martwy punkt. Cicho, precyzyjnie, zniknęły, zanim uruchomiły się alarmy. A Eddie, obserwując ze swojej budki, czuł w kościach, że to już nie są ćwiczenia. Czwarte naruszenie nadeszło bez ostrzeżenia. Żadnych wyjących alarmów, żadnych czerwonych świateł. Tylko zaciemnienie. Dokładnie o 2:00 w nocy Akademia Wojskowa Worthington pogrążyła się w ciemności. Zasilanie padło na całym kampusie. Kamery przestały działać. Bramy zamarzły. Przez pełne 13 minut cały system bezpieczeństwa był ślepy. Kadeci poruszyli się w swoich łóżkach. Światła migotały, ale nigdy nie wróciły. Niektórzy myśleli, że to ćwiczenia, inni, że burza. Tylko jeden człowiek zrozumiał prawdę, zanim ktokolwiek inny to zrobił. Eddie Jameson już stał. Nie spał. Nigdy nie spał podczas burz. Podczas gdy inni szukali latarek, Eddie szedł wzdłuż północnej linii ogrodzenia. Deszcz zwilżał jego płaszcz, wiatr wcinał się w kości, ale jego kroki były pewne. Przy południowo-wschodnim przepuście zatrzymał się. Znowu ślady stóp, ale tym razem inne. Ukląkł, przycisnął dłoń do błotnistej ziemi. Odcisk był świeży, głęboki. Nie jedna para, dwie. I nie biegli, byli skoordynowani. Sięgnął po radio. Szum. Zaciemnienie przerwało łączność, więc poruszał się szybko, cicho przez kampus. Porucznik Carter krzyczał rozkazy w ciemności. Zabezpieczyć koszary, zamknąć stołówkę, dajcie mi raport o stanie. Ale nie było stanu, nie było widoczności, nie było kontroli. I wtedy Carter zdał sobie sprawę z czegoś mrożącego krew w żyłach. Już nie dowodził. Nikt nie dowodził. O 2:13 w nocy w końcu uruchomił się generator awaryjny. Światła wróciły, ale było już za późno. Intruzi zniknęli. Nie pozostawili żadnych dowodów poza złamaną zasuwą i zdezaktywowanym czujnikiem, wciąż migającym na czerwono. Carter wpadł do sterowni, wykrzykując żądania, wściekły i upokorzony. Kto na to pozwolił? Odpowiedź przyszła nie od personelu, ale z notatnika. Eddie położył go na konsoli, otwarty na stronie, z precyzyjnymi czasami, lokalizacjami i wzorcami naruszeń naniesionymi przez tydzień. Byłeś ostrzegany, powiedział po prostu. Wybrałeś nie słuchać. Twarz Cartera poczerwieniała. Powinieneś był mi powiedzieć bezpośrednio.
Eddie spojrzał mu w oczy. Powiedziałem. Potem wyszedł, mijając kadetów, którzy teraz stali nieco prościej, gdy przechodził. I po raz pierwszy zasalutowali pierwsi. Rankiem po zaciemnieniu Worthington wydawało się inne. Nie z powodu pogody czy ponownego uruchamiania systemów, ale dlatego, że nikt nie potrafił spojrzeć na Eddiego Jamesona tak samo. Próbowali. Carter udawał, że nic się nie stało. Kadeci wrócili do ćwiczeń, ale szepty rozchodziły się szybciej niż rozkazy formacyjne. On wiedział. Miał to wszystko zapisane. Ten notatnik nie był tylko na pokaz. Ktoś nawet zeskanował stronę. Krążyła po akademikach jak kontrabanda, skomplikowana, ręcznie rysowana mapa obwodu z interwałami naruszeń co do sekundy. Ktoś inny wymamrotał słowo dowódca. Tego popołudnia przybyła generał Langston, bez konwoju, bez ceremonii. Tylko czarny sedan i teczka wsunięta pod ramię. Weszła prosto do biura ochrony, gdzie Carter stał, ponownie przeglądając nocne logi, desperacko szukając jakiejś obrony, jakiejś wymówki. Langston nie pytała o pozwolenie. Powiedziała wyraźnie, zlekceważyłeś wielokrotne ostrzeżenia. Carter zesztywniał. Nie mieliśmy potwierdzonego zagrożenia. Miałeś Eddiego Jamesona. Skrzywił się. Z całym szacunkiem, powiedział. On jest strażnikiem przy bramie. Langston otworzyła teczkę. W środku jedno zdjęcie. Młodszy mężczyzna, ostrzejsza szczęka, ciemniejsze włosy, ale bez wątpienia Eddie. Stał obok Langston lata temu, oboje w pełnym rynsztunku bojowym. Więc dlaczego, powiedziała, kładąc zdjęcie na biurku, stoi obok mnie w Afganistanie jako mój dowódca? W pokoju zapadła cisza. Twarz Cartera pobladła. Co? Ton Langston się nie zmienił. Prowadził tajne operacje w trzech regionach, zbudował doktrynę reagowania na zagrożenia, którą pobieżnie przejrzałeś na szkoleniu podstawowym. Jedynym powodem, dla którego to miejsce nie jest w wiadomościach, jest to, że człowiek, którego zlekceważyłeś, nadal wykonywał pracę, której byłeś zbyt dumny, by się nauczyć. Zamknęła teczkę. Zostałeś zwolniony z nadzoru nad bezpieczeństwem, ze skutkiem natychmiastowym. Na zewnątrz Eddie stał przy bramie jak zwykle, kiwając głową każdemu przechodzącemu kadetowi. Tylko teraz skinienia wracały z większą wagą, większym wahaniem, większym zrozumieniem. Kadetka Aria podeszła z małym, cichym salutem. Panie majorze. Lub odpowiedni stopień, jeśli commanding officer to sugeruje, inaczej, proszę pana, powiedziała stanowczym głosem. Mówią, że to pan napisał podręczniki zasad walki, których używamy.
Eddie lekko wzruszył ramionami. Ktoś musiał. Uśmiechnęła się. Może nadszedł czas, żebyśmy je faktycznie przeczytali. Nie nazwali tego ceremonią, żadnych przemówień, żadnego składania flagi, tylko odprawa w głównej sali akademii, obowiązkowa obecność, ale każde miejsce było zajęte. Kadeci siedzieli w milczeniu, oficerowie stali z tyłu. Podium pozostawało puste dłużej niż oczekiwano. Wtedy weszła generał Langston. Nie przyniosła wykresów, przyniosła imię. Edward Jameson, zaczęła. Niektórzy z was znali go jako Ediego, człowieka, którego przeoczyliście, człowieka, którego lekceważyliście. Pozwoliła ciszy osiąść, zanim kontynuowała. Wyśmiewaliście doświadczenie, ignorowaliście wzorce i prawie zapłaciliście cenę. Nikt się nie odważył poruszyć. Zapobiegł naruszeniu bez broni, bez stopnia, bez tytułu, tylko dzięki osądowi zdobytemu przez dziesięciolecia, osądowi, który został uciszony przez ego. Potem cofnęła się, a wszedł Eddie. Ten sam mundur, te same ciche kroki. Na początku nic nie powiedział, tylko spojrzał na salę, która kiedyś widziała go jako niewidzialnego. Nie powstrzymałem naruszenia, żeby coś udowodnić, powiedział w końcu. Zrobiłem to, bo to był mój posterunek, a chronisz to, co masz przed sobą. Pauza. Na tym polega przywództwo, nie na krzyku, nie na medalach. To wiedza, kto patrzy, gdy ty nie patrzysz. Odwrócił się, by wyjść. Potem zatrzymał się. A jeśli ktokolwiek z was chce się tego nauczyć, naprawdę nauczyć, będę przy bramie. Później, w tym tygodniu, przy zachodnim wejściu zamontowano nowy znak. Posterunek Jamesona, na cześć niezłomnej straży. Eddie o to nie prosił, nawet nie skomentował. Ale kiedy mijał go z kawą w ręku, zrobił coś, czego nie robił od 4 lat. Uśmiechnął się, tylko trochę. I nigdy się nie pożegnał. Żadnego ogłoszenia, żadnego pożegnalnego lunchu. Pewnego ranka zachodnia brama po prostu otworzyła się bez niego. Zostawiono notatkę starannie złożoną na biurku. Warta nigdy się nie kończy. Po prostu przechodzi w inne ręce. I z tym zniknął. Na początku go szukali, dzwonili, wysyłali e-maile. Bez odpowiedzi. Ale każdy kadet, każdy oficer wiedział, że to nie było zniknięcie. To było przekazanie pałeczki. Aria Bennett stała teraz tam, gdzie kiedyś Eddie, ta sama postawa, ten sam stały wzrok, a obok niej, przypięty wewnątrz budki, był notatnik Ediego, otwarty na ostatniej stronie.
Sześć słów. Szacunek zdobywa się w ciszy. Codziennie, żadnych wykładów, żadnej doktryny, tylko zdanie, które stało się Pismem Świętym. Minęły miesiące. Przybyli nowi kadeci. Słyszeli historię, jak cichy strażnik przy bramie przechytrzył kiedyś intruzów, uratował kompleks i upokorzył dowództwo jednym notatnikiem. Większość myślała, że to tylko legenda, dopóki nie poznali Arii, dopóki nie zobaczyli, jak zatrzymywała się przed każdą decyzją, jak chodziła wzdłuż ogrodzenia przed wschodem słońca, jak szkoliła nowych strażników nie w taktyce, ale w cierpliwości. Nigdy nie podnosiła głosu, ale jakoś jej słuchali. W ciche, wiosenne popołudnie czarny SUV zatrzymał się na chwilę przy bramie. Starszy mężczyzna w znoszonym płaszczu wysiadł na tyle długo, by zostawić coś na posterunku. Pudełko owinięte płótnem. W środku złożony mundur, nietknięty i notatka nabazgrana znajomym pismem. Dla tego, kto będzie pilnował następny. Wykorzystaj to dobrze, bez adresu zwrotnego, bez podpisu. Tylko dziedzictwo, którego nigdy się nie spodziewali, ale którego nigdy nie zapomną. Eddie Jameson nigdy nie był typem mówcy. Nigdy nie mówił ludziom, żeby go szanowali, nigdy nie żądał lojalności, ani razu nie powiedział: kiedyś byłem kimś, ale nie musiał. Ponieważ każdego dnia, w każdym cichym wyborze żył według zasad, których nigdy nie wypowiedział na głos. Bądź opanowany. Mów tylko wtedy, gdy to konieczne. Pokazał to stojąc przy bramie w ulewnym deszczu, nawet gdy nikt nie zauważył. Pokazał to, nie odpowiadając na śmiech. Pokazał to, ostrzegając ich łagodnie, cicho, przed naruszeniem, w które nie chcieli uwierzyć. I pokazał to najdobitniej, gdy po ujawnieniu prawdy odmówił światła reflektorów, odmówił tytułu. Nie musiał odzyskiwać swojego stopnia. Już odzyskał ich szacunek. W Akademii Worthington wciąż nazywają to posterunkiem Jamesona. Nowym kadetom opowiada się tę historię podczas orientacji, nie za pomocą pokazu slajdów czy tablicy pamiątkowej, ale chodząc po obwodzie o świcie, w ciszy, tak jak robił to Eddie. Kadetka Aria Bennett, teraz porucznik Bennett, trzyma jego notatnik zamknięty za szkłem, nie po to, by go zachować, ale by przypomnieć wszystkim, że przywództwo nie jest głośne. Słucha, czeka, obserwuje, a kiedy mówi, coś to znaczy. Więc nie. Eddie Jameson nigdy nie wypowiedział wspomnianych wcześniej pięciu słów. Uwaga, tekst wspomina o pięciu słowach, ale wcześniej cytuję: bądź opanowany, mów tylko wtedy, gdy to konieczne. Sześć słów oraz stronę z notatnika: szacunek zdobywa się w ciszy, codziennie.
Sześć słów. Przetłumaczono zgodnie z dostarczonym tekstem, ale Akademia wciąż nimi rozbrzmiewa, w każdej pauzie przed osądem, w każdym salucie oferowanym jako pierwszy i w każdym młodym liderze, który uczy się, że cisza zdobyta przez służbę ma większą wagę niż jakikolwiek rozkaz.